Bardziej się opłaca grać sytuacyjnie w diamencie, czy obizować jakiś komp do mastera? Wydaje mi się, że najlepszym sposobem jest ogarnięcie sobie na przykład dwóch, trzech kompów tak dobrze i flexowanie pomiędzy tymi trzema kompami, w zależności od tego, jaki masz spot, jakie masz itemy, jakie masz augmenty, nie? To jest według mnie najlepsza opcja, żeby grać. Kaylee dostaje augment tego. O nie, Troll Despair. Chyba to są tomy tego. Ej, mam tutaj dobre tomy. Ej, dobra, chat, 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 chat. Hear me out, hear me out. Underground Tome, not bad. Recon Tome, not bad. Bruiser, Beast. Superka nie mogę dostać. Aegis, eh. Duelist Beast. Let's go. O, w ogóle jeszcze dostałem ten. Dobra, bawmy się. Okej, Sure Shot? Czy Recon? Nie no, chyba Recon. Recon będzie ten. Bezpieczniejszy, co? Idę po Statika, idę po GS. Nie no, mam, nie no, to pierwszy ten spot, chat. Nie wychodzi ostatnio, tak jak powinno. Dawaj Freestyle Fiddla. W ogóle propos Freestyle Fiddla. Ty, Leluk wrzucił coś na TikToka? Oprócz Freestyle Fiddla? Jest jakiś nowy TikTok Leluka? Eli Ouch. No to nieźle. Ej, ja przegrałem! Udało się tu przegrać? O wow! Let's go! Perfect lose. Nice. Nie no, ja taką bekę miałem z Leluka, jak on powiedział, że on zacznie ten. Że wiadomo, że to jest tylko po to, że mu kazali z tego, z Z10, ale to i tak beka. Że on nie ma opcji, że to będzie regularnie robił. Jak przecież, jak ktoś mu pisał z tego od nas Zago, żeby zapostował jakąś rzecz na Facebooku, to trzeba było 3 dni przypominać i ten. Chociaż nie powiem, ja też się opuściłem z TikTokowaniem. Ale szczerze mówiąc, jebać TikToka, naprawdę. TikTok jest głupi, no. W sensie jest taki dziwny, no. Wrzucisz jakiś no, wiesz, robisz sobie consistent rzeczy, TikToczki i wrzucisz jakiegoś jednego randomowego TikToka, on ci wleci w jakiś tam algorytm i ci wybije milion wyświetleń, nie? Już wolę tego YouTube'a, że faktycznie jakby na YouTubie jak tam gdzieś tam coś robisz i ten teraz consistent sobie robię te filmy i faktycznie są jakieś tam wzrosty, no to to jest takie dosyć spoko. A na TikToczku jakiś jeden randomowy TikTok wrzucisz i o <laughs> 100 tysięcy wyświetleń, fajnie. A reszta po 500 tysięcy, po 500 na przykład wyświetleń. Takie kanały są na TikToku, nie? Spamują, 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 żeby jakiś tam jeden TikTok se wyskoczył. Statika to chce, nie?
Dobra, jest ten gościu jeden, nie? Moja koleżanka tak ma, że 2K średniej na jednym 500K pod dupę wypiła. No dokładnie to jest to, o czym mówię, nie? To jest takie useless, takie głupie. O, Paulinka jest tiktokerką, o, gwiazdą TikToka. Nie Paulinka? Ty tam też dupsko wypinasz w TikToku, nie? Proste, no proste.
I'll make this look easy.
Kubek, troll despair. Good lose. Sadgi dla Kubka.
Watch and learn.
Watch and learn.
I bring swift death.
I bring. Ej, w ogóle co za sklep jakiś bisowy, what?
I trained for this.
No, trety bardzo dobrze działają. Trety Recony to jest... Znaczy, może nie taki tier S build, ale taki tier A build, wydaje mi się. Że jak jest dobry spot, taki jak ten, no to jest naprawdę dobre. Wydaje mi się, że tutaj nie będę czekał na jakiegoś tego GS-a, JG. Zresztą mam 4 Recona, więc zostawię po prostu Guinsoo. Guinsoo, Static i ten. Lecimy. Lecimy, lecimy z tematem.
I'll make this look easy.
Leluka zbanowałem na 24, więc nie będzie mi tu pierdolił, że Guinsoo na Kajsę. Więc jest git, można slamować. Exiles są bisowe w tym kompie. O, ten gość mnie kontestuje. Ale on zroluje do zera. Ja mam jakiś infinite lepszy spot. Na czym undergroundy polegają? Wejdź na mojego TikToka. Jeden z TikToków, które zrobiłem przed początkiem tego setu, jest wytłumaczenie, jak działają undergroundy. Tam znajdziesz.
Jaką cenę dajesz temu sezonowi TFT? A jaka jest skala ocen? Nie no, ogólnie ten set jest bisowy totalnie. Taką ósemkę. Ale to i tak ósemka to najlepiej, co było do tej pory. Nie było żadnej dziewiątki ani dziesiątki, więc... Ja tu chcę. Chaina, nie? Trzeba itemów na front koniecznie jakiegoś... Stinky, hamuj się. No nie, ja chciałem tego chaina. Jak ja wezmę miecz pod GS-a albo miecz pod jakieś Zekę? Ej, czy to nie jest jakiś take tego? Nie no, to musi być take tego, nie? To jakieś jest dobre. Cyk levelek. Cyk pieniążki. Cyk rolka. Uuu. Cyk leonka. Nie, zepsułem tego. Nie, dobrze. Rekon Leona, best in slot.
To serve the greater good.
Beware. I'll make this look easy.
To serve the greater good.
Time to start some trouble.
Jakie jest twoje ulubione powiedzonko? Ja mam tak, że mam co chwilę inne, więc ciężko powiedzieć. Ja mam po prostu metę na rzeczy, które mówię. Ja mam tak, że ja cały czas mówię rzeczy w kółko, ale jakieś słowa cały czas mówię w kółko. Bo na przykład mam fazę na jakieś słowo, na przykład mam słowo teraz na kasztana, na przykład kiedyś miałem fazę na leminga i na przykład mówiłem zamiast kasztan do dęciaków, które chciałem obrazić, mówiłem ty lemingu na przykład. Nie? Ale to tak zależy od spotu po prostu i sytuacji, nie?
I never hold back.
I'll make this look easy.
I takiej mety, że tak powiem. Możliwe, że za jakiś czas mi się znowu zmieni, jakieś inne słówko sobie wymyślę i będę powtarzał w kółko.
Someone's about to
Dobra, ale mogę jakiś front trafić zupgrade'owany? Proszę.
I'll make this look easy.
Proszę, jakiś upgrade na front. Okej, jest jeden. Trochę mało. Trochę mało. A ja w ogóle Kajsa 2 nie mam też. No to też Kajsa 2 by się przydało trafić. I guess.
The time is now!
No też nie ma Kajsa 2. Ale jest 2 of Ramos 3. No nieźle.
Such happiness! Okay, we're in.
No daj Kajsę 2 dla widza, no. Come on.
To serve the greater good.
Okay.
Beware.
All right.
I got wind ball from on there. Deal Kajsa 1. I can't. Ej, Ginsu nie jest lepsze w tym spocie od JG, jak tak krytujesz spelami przez 3 rekony? No jest, jest.
Ja bym to chyba zeslowował w ogóle Shojina. Z kitu. Jak uczyłeś się grać w TFT? Chcę myślę... No dobra, weźmy, zagrajmy ten komp. A potem, okej, to zagrajmy jednak inny komp, potem był niedobry. I tak doszedłem do tego, że chciałem grać lepiej i lepiej i lepiej i tak się skalowało to. A no, streamy Agravaina pomagają, naprawdę, na pewno, no. Coach życiowo-mentalny, mentalno... Jezus, nie wiem, jak to się odmieni. No po prostu. Giga, giga szef. Oglądasz kogoś na YouTube, kto nagrywa? Nie, oglądam tylko swoje filmiki. Ja bez kitu. Moje filmiki są tak zajebiste. Ja za każdym razem, jak odpalam mój filmik wieczorem, bo zazwyczaj jest tak, że kończę streama i kładę się do łóżka, nie? I zazwyczaj wtedy jest nowy filmik na YouTubie. I odpalam ten nowy filmik na YouTubie i zasypiam. I instant zasypianie jest z filmikiem na YouTubie, czat. Polecam każdemu. Nie, Vel'Koz jest spoko. Problem jest taki, że ten Higa coś nie chce odpadać. Chciałbym, żeby on odpadł. Żebym mógł sobie zrolować po unity na trójkę. Czemu ty ultujesz jakiegoś Zaka, a nie Samirę? Dwa razy ultował nie w Samirę, what? O, let's go, Kai'Sa 2. Czy ja chcę D-Claw, czy ja chcę Gargoyle? To Gargoyle. Będzie więcej build damage'a. Plan jest taki na gierkę, że czekamy, aż on odpadnie. Zrzucimy unity i idziemy w rolowańską trójki. Taki jest mój plan. No nie, strollował. Dobrze, że mam te rekony, to one sobie uciekną od tego Jaxa. Tylko go będą wkurwiać. A, on nie uciekł tym Vel'Kozem, PTF? Co to za kasztańskie zachowanie? Dobrze, że ten matchup jest free. Fucking go, Kubek.
Jak masz JG, to nie musisz brać czterech rekonów, ale jak nie masz JG, to dobrze jest rzucić tą Aszkę, nawet jeden, żeby tylko dawała tego rekona jednak, bo to jednak ten możliwość krytowania jest całkiem, całkiem huge. Oh, let's go! Gosu na Wayne, nice! I Higa odpadł, let's go! Free pierwsze. Rolujemy. Rollin, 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 rollin.
I'll make this look easy.
Let the heavens bear witness. I've trained for this.
I'll make this look easy.
O, teraz za dużo trafiłem. Żeby taką Wayne trafić, żeby się odblokować, co? Może co, jakiś Warmog po prostu? Albo Zz'Rot? Dobra, to jest free matchup. Zobaczymy, jak Kubek będzie wysoko. Czekaj, wait, Kubek? Czemu Kubek nie ma golda, a przed chwilą miał golda? Po co on zrolował? On nie szedł w... Czekaj, co? Chyba że to bug. Zbugował się, ekonomia się zbugowała? Po co on tu rolował? On miał Sejuani 2? Nie był spod pod 9, a jest Pozaka 2 zrolował, ale... Podwójki na front. No ale... No nie wiem, może. W sumie może tak zagrał pod top 2 w tym lobby. I tak mnie by nie zoutcapował. W sumie może to mądre było. Wzmocnić się ile można i grać po top 2. No i i tak mnie nie zoutcapuje. Nie ma szans, bo ja trafię wszystko, mam tyle golda. Jeszcze jestem po wypłacie. No w sumie dobrze zrobię. I guess Talię odpuszczam. Na ile znaczy się?
I've trained for this.
O, one of ten jestem, nice. Można by było się na tym odblokować. Czemu ty zadanie ultujesz, no? Halo, ultuj Zeda tym Vel'Kozem, co jest? Mógłbyś? O, dzięki.
All right, let's go.
JG?
Another day, another bullseye.
G chyba będzie najlepsze. Więcej damage'a. Chyba że Shroud? W sumie Shroud też nie jest złego, nie? No, wezmę Shrouda, bo oni grają jakieś te... Grają jakieś Jany.
I've trained for this.
Shroudzik będzie basny. Na Janicę. Ale fejki kubkowe. Aha. <laughs> Tu miał dwie jednostki przed sobą w tym carry i sobie już w inną stronę skoczył. Jeszcze jedną jednostkę tylko zestunował. Co ty tym Ramusem wyprawiasz? What? Kariku, dziękuję bardzo za subika. Dzięki, dzięki. Hello, hello. Kubek top 4? No szkoda, może jakby były jakieś lepsze... Chociaż oni też byli jak jest skopowani w sumie. Jest coś innego dostosowego do grania z rekonami niż trety? Raczej nie, chyba że naprawdę jakoś high rollujesz. Raczej nie ma sensu nic innego grać niż trety. Powiedziałbym, że raczej nie ma sensu. Dobra, podrolujmy już lekko. O.
I bring swift death.
Alright, alright. O, bunkier Arnolda. Ja to wstępuję, nie? Tego typa. Bo nie? Ej, przegrywam chyba. Z kitu on mnie wstępuje. O, TG, znaczy... No, TG, bez kitu. Trzeba hitnąć trójkę, I guess.
I've trained for this.
I będzie git.
All right, let's go.
Let's see what they're made.
Beware.
Or am I not right?
Nie ma szans, że przegram. To wiesz, Lux na openingu i teraz nie to też? No nie. <laughs> Jakby zrobiłem to tylko po to, żeby zrobić filmik na YouTube'a, a ten. Ale nie chcę ją grać.